Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego już odcinka z serii Pokemon e, Ultra Sun Randomizer Nuzlocke. Jak pamiętacie w ostatnim odcinku, e, no cóż, musiałem się pozbierać po ostatnim odcinku, to prawda, bo dostałem niezłe baty e, podczas triala. Poprzedniego triala się śmiałem, a tutaj już nie jest mi za bardzo do śmiechu, bo ta seria miała być um, takim zwieńczeniem, takim sobie spacerkiem na koniec przygody z randomizerami, a tu się okazuje, że jednak e, daje mi w kość. Wynik zgonów sam mówi za siebie, więc mm, no niestety, ale trzeba przegryźć e, gorzką pigułkę mm, porażki i trzeba się podnieść. Jak widzicie na layoutie skład się troszeczkę zmodyfikował, no bo nie miałem wyjścia. I cóż, spróbujemy, spróbujemy podejść po raz drugi do tego tematu, więc myślę, że warto zostać do końca. I też jeśli się uda, ma, mam nadzieję, że się uda, to pójdziemy dalej na nowe drogi, gdzie będziemy mogli sobie w końcu może kogoś złapać, bo tak ogólnie rzecz biorąc mamy taki mały regres, jak nie już spadek na samo dno. Także na samym początku odcinka oczywiście zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, w którym umieszczacie swoje propozycje imion dla każdego nowego Pokemona, jak również zachęcam Was do subskrypcji kanału. Dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią, kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie, zapraszam też na swojego Instagrama, a tymczasem przechodzimy do Team Recapu. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Baby Yoda na poziomie sześćdziesiątym drugim z abilitką Static um, i z atakami Thunderbolt, Scald, Bounce i Bulldoze. Kolejnym Pokemonem jest Adrian na poziomie sześćdziesiątym drugim z abilitką Receiver, trzymający Fightinium Z z atakami Takedown, Close Combat, Thrash i Bulk Up. Następnym Pokemonem jest Celestia na poziomie sześćdziesiątym drugim z abilitką Sunrush, trzymająca Normalium Z z atakami Retaliate, Giga Impact, Work Up i Crunch. Następnym Pokemonem jest Pandemia na poziomie sześćdziesiątym drugim z abilitką Natural Cure i z atakami Dragon Dance, Moonblast, Sky Attack i Dragon Claw. E, przedostatnim Pokemonem jest Ogami na poziomie sześćdziesiątym drugim z abilitką Frisk i z atakami Feint Attack, Psychic, Flutter i Future Sight. I ostatnim Pokemonem jest Geese na poziomie sześćdziesiątym drugim z abilitką Pressure i z atakami Ominous Wind, Sucker Punch, Nasty Plot i Dark Pulse. Tak się przedstawia moja drużyna. Myślę, żeby jeszcze, skoro pojawia się też Rayquaza, czy nie dać czegoś lodowego, ale ja chyba tutaj nie mam nic takiego. Nic takiego lodowego nie posiadam, niestety.
E, mogę co najwyżej Dazzling Gleama nauczyć o ironii o pandemię, która zresztą też oberwie super efektywnie od mm, smoczych ruchów Rayquazy, więc nie wiem, czy idę mm, po w końcu po wygraną, czy na ścięcie, bo to jest, to jest zagadka, zagadka tego odcinka. Mm. Co mi się uda wyłuskać z tej walki? Miejmy nadzieję, że jak najwięcej. Mm. No i jest ten Ribombee. Łyk kawy przed. Uhuhu. Jedziemy. Trzeba skopać dupsko e, Ribombee. Mm, Nihiligo, pieprzony Nihiligo. Czy mi się uda? Mm, trzymajcie bardzo mocno kciuki. No, mamy pewnego rodzaju przewagę, bo mamy Skalda i mamy Bulldoza. Bulldoze... Biedronka mi lata. Ogólnie ja mam tutaj plagę Biedronek. Bulldoze zadziała cztery razy super efektywnie, o ile Nihiligo mnie nie wyprzedzi. A wyprzedzi. Na szczęście to nie jest super efektywne. Bardzo dobrze. Bulldoze cztery razy super efektywnie i prawie Nihiligo pada. Zmniejsza jej się speed i to jest, to jest, działa na plus. To działa na plus. Kosmeon. Nie, Kosmoem, przepraszam, Kosmoem. E, niemniej jednak zaatakuje jeszcze raz. Mm, Power Gem zrobi tyle samo. Mm. To działa na nich dwóch. I pozbywamy się Nihiligo. Czyli mm, jednym słowem Kosmeon, Kosmoem, przepraszam. Skoro jest Pokemonem mm, e, legendarnym, no to mm, krzywdy nam już nie zrobi, szczególnie że on używa tylko teleporta. Użyj, a może użyjmy Thunderbolta? Mamy od tego y, staba Cosmic Power. Co to robi? Zwiększa sobie defensywę i specjalną defensywę. Ale to już ci chyba nie pomoże Kosmoem. Jakby nie było. Mamy to, kochani. Mamy to! Nie można było tak od razu. Gdybym ja wiedział, że to będzie Nihiligo, to bym sobie wziął na tą okoliczność Stunfiska. No ale kto wiedział. Jakbym wiedział, że się przewrócę, yy, to bym się położył. Tak się mówi ponoć. Dobra, ty i Stunfisk na jednym, ym, na jednym zdjęciu. Ferium Z dostajemy. Ym, czyli do ruchów typu Fery. Ym, Więc, więc, więc why not, why not? Chociaż Pokemon, nie no, mam jakiegoś Aromatize'a chyba mam. Jeśli się nie mylę. Serduszko i... O, to jest... Te, te pozy to mnie rozwalają. To chyba jest największa głupota tych ruchów Z. No ale najważniejsze, że jesteśmy do przodu, jesteśmy na plus. Mm, o to się rozchodziło. Hapu! Mm, you did an admirable job completing Mina's trial. No tak. I zapewne będę musiał z tobą teraz zawalczyć. Mm, no, co to znaczy? Tak, to... Mm, to oznacza wielki trial. Mm, tak, że czas jest na wielki trial. Będę na ciebie czekać mm, na Executor Island. Okej, tam się udamy. Na Executor Island, aczkolwiek, dobra, how, coś tam, coś tam, Fascination. Coś mi dasz, czy nie dasz mi? Nic mi nie dasz. To spadaj. Um, najważniejsze, że już mm, mamy najgorsze <laughs> za sobą. Ja muszę przede wszystkim sobie podleczyć Pokemony. Nie wiem, czego się spodziewać po Hapu. Um, tym bardziej, moi kochani, że to jest randomizer. Ona może mieć wszystko. Może, ona może mieć od Weedla po Nihiligo na przykład. Ale jakby mi się po raz drugi trafił Nihiligo, to bym, nie wiem, wyszedł z siebie i stanął obok. Naprawdę. E, bo ten Pokemon, jeśli zacznie mnie prześladować, to jest chyba najgorsze, co może być. E, pytanie, czy ja mogę sobie tam polecieć Charizardem? E, nie. Muszę popłynąć. E, na to wychodzi, że muszę popłynąć, więc... Mm, czego tam? Więc trzeba mm, się udać tutaj. Tak, zawieź mnie na Executor Island. Um, a Fame M M A Cage. Um, tak. Ogólnie rzecz biorąc, właśnie. Um, teraz w sobotę um, będzie Fame M M A. Nie wiem, czy wy się tym interesujecie, czy nie. Ja ogólnie lubię sporty walki pod każdą postacią. Aczkolwiek, no jakoś tak za boksem nigdy nie przepadałem. Nie wiem czemu, ale zbyt takie zasadowe, o. Że no tylko pięści i w ogóle to tam. Ja lubiłem bardzo wrestling, o czym też wielokrotnie powtarzałem i mówiłem, że wrestling bardzo lubiłem. Zapasy, takie rzeczy. I ym, lubię właśnie M M A. M M A lubię bardzo. Aha, bo tu żeby na górę się dostać, to i tak muszę z tym zagadać. E, lubię bardzo M M A. No i to Fame M M A, szczególnie, że jak tu są um, zawodnicy, których się zna z internetu, czy, czy no teraz też do you want to try to take Tak, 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 zawalczmy. Ja mówię, że ona ma tapu, znaczy no i tak nie będzie miała, ale okej. Jestem Kahuna Hapu, Sparkling Stone, coś tam, coś tam. Z-Power Rings i w ogóle. E, tak, ostatni Grand Trial, a co za tym idzie? Idziemy, mamy prostą ścieżkę już taką niewykrzywioną, tylko taką prościejszą do ligi. No. Okej, Kahuna Hapu, Execute. Nie najgorzej. Ym, I wracając do tematu. Ym, bardzo fajnie się złożyło właśnie z tym Fame M M A, tym bardziej, że mm, no mówię, można tam ym, oglądać różne śmieszne akcje, no bo na pewno widzieliście mnóstwo shotów z Stealth Rocky, mnóstwo shotów właśnie z Fame M M A, gdzie były różne śmieszne akcje. Ym, nieraz bardzo kontrowersyjne e, sytuacje, e, kontrowersyjni zawodnicy, no bo to też jest taka organizacja, żeby robić show przede wszystkim, moim zdaniem, więc em, tym bardziej oni powinni się tym, em, tym zajmować. No i tak sobie od paru gal, bo nie oglądałem od początku tego nigdy, mm, od pierwszej gali nie byłem z nimi. Bronzong. Co ja teraz zrobię Bronzongowi? Em, może Gis. Em, nie oglądałem od pierwszej gali, ale już tak chyba od czwartej? Od czwartej czy od piątej, jakoś tak. Jestem regularnie na, z walkami, nawet ostatnio się chciałem wybrać na Fame M M A, o czym też zresztą mówiłem chyba kiedyś. Mm, miałem nawet bilety mm, za, zamówione i w ogóle Earth Power. Okej. Okay. Miałem nawet bilety zamówione, no ale no niestety mm, to była bodajże szósta um, odsłona Fame M M A. I mm, wszyscy wiemy, co było w marcu. E, no niestety pandemia wybuchła, no i nie udało mi się dotrzeć do Częstochowy, bo to chyba w Częstochowie było. Um, tak, ale pięknie się zachowali, oddali mi pieniążki, także, także wszystko było mm, pod kontrolą. Może Baby Yoda na tego Growile'a. Mamy Bounce'a, więc użyjemy Bounce'a. Przydałby się jakiś ognisty Pokemon, no ale no niestety nie mm, Nydyrydy. Bounce, jedziemy. Earthquake. A? Dobrze, że ty nie masz staba od tego, bo to by było coś strasznego. No i Earthquake, nie trafiasz na szczęście. I Bounce'ik. No tak średnio bym powiedział.
Dusclops. Hmm. Mm. Gis jest mm, no osłabiony bardzo. Celestia, co ty znasz? Znasz Cruncha. Jedziemy. Um, no i teraz też jest, naprawdę ta gala szykuje się naprawdę bardzo, bardzo ciekawie, bo jest bardzo dużo takich ciekawych zestawień. Bardzo ciekawych zestawień nawet. No i walka wieczoru przede wszystkim. Mm, dwóch takich przodowników, znaczy może nie tyle przodowników, co no gdzieś tam wysoko postawionych youtuberów, którzy gdzieś tam odnieśli sukces. Jeden no, zapracował na to sam, drugiemu trochę było to dane. No i no chodzi oczywiście o Błońskiego i o Dubiela. Ja nie jestem ani za jednym, ani za drugim. Ja się tam nie, nie bawię w takie konflikty, ani w takie dramy. Um, Niemniej jednak lubię, jak się, mm, można by rzec, debile kłócą i biją. I to takie jest po prostu fajne, lubię się pośmiać z czegoś takiego. Może kiedyś się trafi, że mm, zyskam fame i też zawalczę, ale nie... Nie wiem, nie wiem, nie wiem, to jest mało prawdopodobne. Aczkolwiek mm, nie twierdzę, żebym sobie nie potrenował na przykład M M A albo czegoś takiego. Mówię, zawsze lubiłem sztuk-, sztuki walki czy, czy, czy różne tam konfiguracje. Także to jest, to jest taki fun fact o mnie. Rzadko się tak rozgaduję na odcinkach o, o czymś innym. Nie wiem czemu mnie, no naszło mnie po prostu. Muszę się wygadać, dawno nie nagrywałem odcinka, no co. Dobrze, najważniejsze, że ukończyliśmy Grand Trial i to też jest sukces. No, mamy to. Mm, a co za tym idzie, będziemy mogli się kierować już na ligę. Haha. Mm, ale nim to nastąpi, jeszcze pójdziemy sobie mm, w pewne mm, rejony mm, Poni Island. Um, tak, Prodigy who complete in the past any trainers who complete uh, Mount Lanakila. A, i żeby stoczyć walkę z, z Kahunami raz jeszcze na Mount Lanakila. Aha. Kiedyś, dawni ci wszyscy, którzy ukończyli Grand Trial. Mhm. Ale w tym roku mm, zmierzysz się w innym sorcie Final Trial na szczycie Mount Lanakila. Yy, tak, i to będzie ten twój następny cel, ale najpierw mm, wróćmy na Poni Island. No dobrze. Wróćmy na Poni Island, to jest bardzo dobry pomysł. Bo ja sobie pójdę tam na tamte ścieżki, tam, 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 tam na północny yy, zachód. Tak.
Tapu Village, Ula Ula Island. Tak, wiemy wszystko. Ym, tam się też będziemy udawać, ale to na razie, na razie nie ma co w ogóle za bardzo świrować, bo na ligę, czy ja jestem gotowy na ligę? Ja chciałbym sobie jeszcze połapać mm, kilka Pokemonów, no bo a, no bo co, co ja mogę? Co ja mogę, moi kochani? Um, co ja mogę zrobić na lidze? No nic za wiele. Za wiele nic. Mm, więc warto by było sobie jeszcze troszeczkę Pokemonów przywłaszczyć do drużyny. Może ta koszulka mi przyniosła szczęście. Gotta catch 'em all. Um, Gotta catch 'em all, gotta catch 'em all. Była jakaś taka piosenka. Właśnie z Pokemon, z Sound. No wiecie, o co mi chodzi. Um, a, o to mi chodziło. Czemu ja wyszedłem? Um, stąd i potem tu będziemy mieli. Eee. Hmm. Dobra. Ruins of Hope. Lećmy tam. Yy... I stamtąd... Yy... A, bo tutaj będzie można Tapu Fini chyba zdobyć. Pytanie, czy teraz... Yy... Yy, pytanie, czy teraz będzie tu Tapu Fini, czy będzie później? Zagadajmy. Bo może jest możliwość... Aha, nie ma reakcji. No dobra, czyli dopiero... Mm, dopiero po lidze pewnie będzie można zdobyć sobie tutaj Pokemona. Oczywiście on będzie zrandomizowany, więc... Ym, więc to też będzie inaczej trochę wyglądało. Idźmy sobie. Aaaa! Co tu się dzieje? Dobrze, tutaj. Pony Breaker Coast, okej. Okay. I tu mamy Pony coś tam. Yy, tak, i tutaj dziadek chyba nam blokował. To jest Poni Grove, właśnie. I ty mnie nie chcesz tutaj puścić? Yy, when you are a champion, that is... Nie! Dlaczego? Dopiero champion tam może iść? To jest oszukane. To jest bardzo oszukane, bo tu jest tyle lokalizacji. Jest Poni Plains, Poni Coast i Poni Gauntlet. Tu też nawet można Zygarde zdobyć tutaj. I... A wiecie, że no legendarny Pokemon, no to on będzie zrandomizowany w ogóle. To jest to samo, Mele Mele C i Mele Mele C, więc tutaj nic mm, zdobyć nie możemy. Tu już wszystkie lokalizacje zwiedziłem. Tu wszystkie lokalizacje zwiedziłem.
Tu się zostało, to no nie wierzę. Serio? Dlaczego życie jest takie niesprawiedliwe? Dobra. Mm, Ula Ula Island. Jedyne co mi pozostało, mm, to się udać tu. Mm. Ale to i tak muszę z Tapu Village na dole. I tam się udać na górę. I tam też chyba będą takie miejsca nowe, ym, które będzie można zwiedzić. Ym, tak, Mount Lanakila. My tutaj na pewno chyba łapaliśmy Pokemona, jeśli się nie mylę, bo ja tu wlazłem tylko po to, żeby tutaj kogoś znaleźć. Chociaż upewnię się, czy na pewno. Czy czasem ta droga tu nie była zablokowana. Um, trzeba przejrzeć w ogóle um, mój team. W ogóle zaproponujcie, widząc to, zaproponujcie mi jakiś fajny team na, <laughs> na ligę. Czy zostać tak jak jest, będzie śmiesznie. Um, dobrze, ja bym chciał tylko zobaczyć, gdzie byliście wszyscy złapani. To mnie bardzo interesuje. Na pewno to nie był Braxish. Na Melemele Meadow, Verdant Cavern, Road jeden, Memorial Hill, Hano Beach, Malie Garden, Road dziesięć, Road sześć, Mount Hokulani, Hau'oli City, Tapu Village, Hau'oli Cemetery, Lush Jungle, Mount Lanakila. Złapałem tutaj Crystal, więc sorry memory, ale mm, Crystal została złapana w Mount Lanakila. Chociaż jakoś tak nie przypominam sobie, żebym tu ją łapał, ale może, może i tutaj. Może rzeczywiście i tutaj. Um, niech się pojawia winda. Jeszcze Gladion mi na to wszystko. Tak, for our mother w ogóle. Tak. No i mamy to. Nasz rywal wyskakuje do nas z Unknownem. Mamy tu Baby Yodę. Mm, mógłbym sobie użyć Gisa na przykład, ale... Ale użyję Thunderbolta. Cross Poison. Okej. Okay. Um, myślę, że no prawie. Okej. Uderzmy jeszcze raz. On uderza jeszcze raz Cross Poison. Ym, na szczęście. Na szczęście. I okej. Unknown pada. Yy, tysiaczek. Yy. Kingler. No to zostajemy tym bardziej. Mamy elektrycznego Pokemona, więc myślę, że sobie poradzimy. Hyper Voice.
Okej, przeżywamy coś takiego. Um. Wow! Pięknie. Kingler pada. Eee, who's next? Eee, Ekans. A weźmy Ogami. Tak dla pewności niech się pojawia Ogami. Um, dobra. Intimidate. No to akurat mnie nie interesuje. Nie, Feint Attack, fucking shit. A, jeszcze ona ma cruncha. A ja użyłem Feint Attack jak debil. Mm. Nie wiem ile było, chyba sto sześć, to siedemdziesiąt, sześćdziesiąt parę, no chyba powinna kolejnego cruncha przeżyć. X-Scissor! No stop, no stop, no. Aaaa! Dobra. Jest, Ogami. <laughs> Ty nie musisz przeżyć na ligę. Mm. Dobra, już cię zmieniam. I Sceptile. Nie mam nic na trawiaste Pokemony. Dobra, pandemia. Mm. Dobra. Sceptile. Wcześniej był Grovyle, teraz był, jest Sceptile. Nie wiem, jakaś sugestia czy coś. Um. Mega Evo. Mega choinka, Maxu. <laughs> Mega choinka. Metal Claw. Okej. Mm. Jeszcze fajnie by było, jakbyśmy my mogli używać Mega Ewolucji. To już w ogóle byłbym przehappy. Tylko że no pech chce, że Mega Ewolucja jest smocza też. Na szczęście nie używa żadnych smoczych ruchów. Ym... Zobaczymy, ile zabierze Sky Attack. Wow, wszystko zabierze. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Mm. I pandemia sześćdziesiąty trzeci. Yy, Spec Defa ma fajnego. sto sześćdziesiąt trzy. Okej. Mm. osiem koła, prawie osiem i pół. Ym, fajno, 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 fajno. Ym, dobrze, dobrze. No fajnie, że się uśmiechasz, tak. Ja też się uśmiecham do ciebie. Ym, Mahalo Trial, coś tam, coś tam. Take this. Co dostajemy? P P Max. No, liczyłem na Mega Bracelet. E, <laughs> jakieś coś do Mega Ewolucji, no ale no niestety nie było mi dane w tych wszystkich seriach używać Mega Ewolucji. Mm, może kiedyś się uda. Eee, dobra. Mm, kochani.
Może z racji tego, że mamy, wybiła właśnie dwudziesta piąta minuta em, tegoż to odcinka. Zakończmy tutaj jakże zacny odcinek. No bo no, nie możecie mi zarzucić, że ten odcinek nie był zacny. W końcu pokonaliśmy em, Minę podczas jej triala. Wypełniliśmy też Grand Trial em, z Hapu, także to też jest na plus. No i nie mamy nic więcej do roboty, tylko iść na ligę. Liczyłem na to, że jeszcze się troszeczkę pobujam przed ligą, ale no niestety mm, życie pisze troszeczkę inne scenariusze, no i już się muszę tam kierować, więc to oznacza bliski koniec tej serii. No. Ehm, no cóż, dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Dziękuję wam za wszelkie komentarze, subskrypcje i oceny. I oczywiście, jeśli podobał wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, w którym umieszczacie swoje propozycje imion dla każdego nowego Pokemona. Jak również zachęcam was do subskrypcji kanału. Ehm, tak, do subskrypcji kanału zapraszam na grupę na Discordzie, zapraszam też na swojego Instagrama. A tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.